Dzisiejsza Ewangelia to wyjątkowe spotkanie dwóch kobiet, Marii i Elżbiety. I to spotkanie niesie głębokie przesłanie o bliskości Boga na każdym etapie naszego życia. Ale szczególnie odczuwamy tę bliskość w sytuacjach różnego rodzaju kryzysów, trudności, choćby przeżywania cierpienia. Elżbieta, napełniona Duchem Świętym, rozpoznaje w Maryi Matkę Zbawiciela i to poruszenie dzieciątka w jej łonie staje się wyrazem i radości, i nadziei. Ale jest to też moment, w którym życie, choć jeszcze bardzo kruche, bo pod sercem matki, zostaje otoczone Bożą obecnością. I tak jest już zawsze, aż do odejścia człowieka z tego świata na jakimś etapie swojej życiowej drogi. Wchodzimy poprzez liturgię, poprzez te najbliższe dni w celebrowanie tajemnicy Bożego Narodzenia. Chrystus staje się człowiekiem. Dzieli się z nami tak naprawdę każdą chwilą życia. Jest obecny z nami od momentu poczęcia, poprzez dzieciństwo, poprzez naszą młodość, później starość, poprzez różnego rodzaju wymiary naszego tutaj funkcjonowania na tym świecie, poprzez nasze cierpienie i poprzez nasze radości. Chciałbym dzisiaj rozważyć ten fragment Ewangelii troszeczkę w takim nietypowym kontekście, bo w kontekście choroby i cierpienia dzieci. Rzadko się mówi o tym w ogóle w Kościele. Nie ma też okazji, żeby może w czasie rekolekcji poruszyć tego tematu, ale wydaje mi się, on jest szczególnie ważny w kontekście właśnie wsparcia takiego psychologicznego i duchowego dzieci, które doświadczają choroby i cierpienia. A dorosłym brakuje pewnych narzędzi, merytorycznej wiedzy, jak radzić sobie z tą sytuacją, jak dzieci wspierać w tej trudnej sytuacji ich życia, w ogóle życia ich bliskich. Pierwsza taka ogólna uwaga, zresztą tutaj chyba już to wybrzmiało, że ja też jestem między innymi psychoonkologiem. Co prawda zajmuję się psychoonkologią dorosłych, ale na etapie studiów miałem też bardzo silny właśnie blok psychoonkologii dziecięcej. I oczywiście taka ogólna uwaga spośród wszystkich nowotworów, które diagnozujemy, nowotwory u dzieci to jest tak naprawdę 1%. A więc można powiedzieć, że są to choroby rzadkie, ale jednak występują i co rusz słyszymy o jakiejś zbiórce właśnie na leczenie, na terapię dzieci z chorobą nowotworową.
Cierpienie dzieci to jest tajemnica, która często nas przerasta. Nie ma prostych odpowiedzi na pytanie o sens bólu, zwłaszcza gdy dotyczy to tajemnicy niewinnego cierpienia, cierpienia najbardziej bezbronnych. Jednak poszukujemy gdzieś odpowiedzi, poszukujemy w wierze, w relacjach, szukamy w sytuacji, kiedy doświadczamy takiego dramatu w życiu, pomocy u specjalistów, udajemy się nawet do znachorów. No, szukamy różnego rodzaju pomocy, żeby ratować nasze dzieci przed ciężką chorobą, przed jej konsekwencjami, ewentualnie przed ich przedwczesną śmiercią. Chociaż trzeba powiedzieć też od strony medycznej, że są bardzo dobre rokowania, coraz lepsze poprzez nowe metody terapii onkologicznej i dużo nowotworów dzieci bardzo dobrze odpowiada na leczenie onkologiczne, czy na radio, czy chemioterapię, czy leczenie celowane. Więc tak naprawdę dzisiaj już mamy sukcesy coraz lepsze, coraz większe w wyleczeniu dziecka z przewlekłej choroby, choćby z choroby nowotworowej. Ale szukamy też narzędzi w naszej wierze, jeśli mamy tą łaskę wiary. Oczywiście nie wszyscy ją mają. Ewangelia przypomina nam, że Bóg nie jest obojętny na ludzki los. Tutaj Maryja właśnie w tym geście udania się do Elżbiety, która jest w jakimś kryzysie, staje się obrazem Bożej troski. I tak samo dzisiaj Pan Bóg posyła ludzi, posyła rodziców, lekarzy, opiekunów, duszpasterzy, by nieść wsparcie i miłość dzieciom właśnie w cierpieniu i w chorobie. Dlatego warto znać te mechanizmy rozumienia przez dzieci, czym jest choroba i jak na to rozumienie odpowiedzieć naszą rozmową i naszym wsparciem. Jeśli to ma być profesjonalne i ma być nie ukierunkowane tylko na specjalistów, na lekarzy, na psychologów, na psychoonkologów, ale na rodziców, bo oni jako pierwsi są w stanie zapobiec pewnym konsekwencjom niewłaściwego zrozumienia, przyjęcia, zinterpretowania przez dzieci właśnie tego stanu, który przeżywają, który dla nich jest obcy, który dla nich jest szokiem, no to jednak ta wiedza taka podstawowa jest konieczna. Jak dzieci na różnych etapach rozwoju rozumieją chorobę? Dzieci w wieku przedszkolnym, gdzieś około od 2 do 6 lat, wiemy, że mają bardzo ograniczoną zdolność rozumienia przyczyn choroby. Po prostu chorobę postrzegają jako wynik pewnych działania pewnych zewnętrznych sił, jakiejś magii, co jest oczywiście związane z ich etapem rozwojowym, bo posługują się głównie magicznym myśleniem. Mogą uważać, że choroba jest na przykład karą za ich złe zachowanie, za to, że były niegrzeczne, że coś złego powiedziały babci i w tej chwili chorują.
Uważają także, że jest czymś choroba, co po prostu się dzieje, bez jakiegoś związku właśnie z fizjologicznymi procesami. Więc wymagają od nas tak naprawdę bardzo prostych, uspokajających wyjaśnień, ale co jest kluczem, wymagają naszej obecności. One potrzebują bliskości rodziców i opiekunów, czułości, przytulenia, pocałunku, zapewnienia, że będziemy razem zawsze, prawda, w momencie, kiedy cię będzie coś bolało, gdy będzie to jakaś uciążliwa dla ciebie terapia. Dzieci w wieku oczywiście wczesnoszkolnym, na kolejnym etapie rozwojowym, między 7 a 11 rokiem życia, zaczynają rozumieć chorobę już w bardziej logiczny sposób, są w stanie połączyć ją chociażby z różnymi przyczynami biologicznymi. Dzieci rozumieją, że można się chorobą zarazić od kogoś, prawda, że są infekcje. Oczywiście opisują to w swój sposób, że po prostu, prawda, leci z nosa. To jest infekcja. Mogą mieć oczywiście konkretne lęki, które dotyczą konsekwencji tej choroby, takie jak ból, jak śmierć, jak separacja od rodziny albo od rówieśników, którzy na tym etapie zaczynają już dla nich być bardzo ważni. I też potrzebują jasnych informacji od rodziców, od środowiska o swojej sytuacji, ale oczywiście te jasne informacje, w prosty sposób przekazane, dostosowane do ich poziomu rozumienia, są dla nich bardzo wspierające. Później oczywiście rozpoczyna się okres dojrzewania około gdzieś 12 roku życia i oczywiście on trwa. I to jest szczególny okres. Szczególny i oczywiście dla młodzieży, i dla dzieci, i dla rodziców. To rozumienie choroby jest bardziej już abstrakcyjne, bardziej kompleksowe. Są w stanie zrozumieć mechanizmy fizjologiczne, wiedzą, co to jest rozkład ciała, wiedzą, jakie są konsekwencje zdrowotne. Często martwią się już różnymi skutkami. Najbardziej się martwią skutkami społecznymi. Rodzice są dla nich też ważni na tym etapie, bardzo ważni, ale jednak ważniejsi są rówieśnicy. Oni bardzo się boją oceny rówieśników i odrzucenia rówieśników. Rodzice to bardzo przeżywają, często skarżą się, mówią, że no, tak jakby oni, te dzieci się od nich odsunęły, jakby ich nie potrzebowały. Rodzice robią wszystko, co mogą, żeby ich ratować, a one się dystansują. Nie dlatego, że nie kochają, po prostu weszły w inny etap rozwojowy i tutaj autorytetem często, środowiskiem, z którym się bardziej liczą, to są rówieśnicy. Oni są dla nich czasami ważniejsi. Nie przestali kochać rodziców. Kochają ich, bo tak naprawdę rówieśnicy na jakimś etapie odejdą chorowania, rodzice będą zawsze, do końca.
Ale musimy o tym pamiętać i też chciałbym uspokoić rodziców, że to jest normalny etap rozwojowy i nie powinien być niepokojący, ale w sytuacji w ogóle zagrożenia, gdy jest ciężka choroba w rodzinie, szczególnie choroba dziecka, no to wszyscy uczestniczą jako członkowie w klimacie tego dramatu. Nikt nie jest od obniżonych nastrojów, od trudnych sytuacji tak naprawdę wolny. Natomiast młodzi ludzie na tym etapie rozwojowym potrzebują rozmowy o trudnych tematach, a często dorośli nie są do tego gotowi. To bardziej młodzież jest gotowa i otwarta na tą rozmowę, a my jesteśmy zupełnie nieprzygotowani. Oni potrzebują rozmowy na temat przewlekłości choroby, potencjalnych skutków, jakichś zagrożeń. Ważne jest, aby traktować ich z szacunkiem i zapewnić im wsparcie emocjonalne i odpowiedź na ich pytania. Nie wolno tych pytań uciekać, bo oni muszą wyrazić te negatywne emocje i niepokoje, które są w nich. Zresztą na tym etapie pracuje się z dziećmi, już na wcześniejszym etapie rozwojowym pracuje się z dziećmi nad uwalnianiem agresji, złości, strachu, który jest spowodowany leczeniem onkologicznym i ewentualnym zagrożeniem ich życia i zdrowia. Więc naturalną rzeczą jest i u dorosłych, zresztą u każdego człowieka, żeby emocje nazywać, żeby te emocje wypowiadać, żeby ten stan napięcia emocjonalnego z siebie wyrzucać. Jeśli się tego nie robi, no to to skutkuje różnego rodzaju zaburzeniami funkcjonalnymi naszego organizmu, których jest oczywiście bardzo wiele i to nie jest temat, żeby te kwestie poruszać. Natomiast niezależnie od wieku, dzieci potrzebują empatycznego podejścia, akceptacji swoich emocji. Te wszystkie emocje, które przeżywają dzieci czy młodzież, są naturalne. Złość, bunt, niechęć, prawda, spotkania się, prawda, z lekarzem, z terapeutą. To są wszystko naturalne stany, to są stany adaptacyjne do nowej sytuacji. One miną. Jeśli nie mijają, to trzeba rzeczywiście wtedy wsparcia specjalisty, psychologa, psychoonkologa, czasami psychiatry. Wyjaśnienie choroby to jest kolejna sytuacja, która musi być w jakiś sposób wyjaśniona. Wyjaśnienie choroby w sposób przystępny oczywiście dla ich rozwoju to jest konieczne. Poczucie bezpieczeństwa. Poczucie bezpieczeństwa wynikające z obecności osób bliskich, ważnych dla nich, oczywiście rówieśników, opiekunów, kolegów, żeby nie rezygnować, prawda, z tych spotkań. Oczywiście te spotkania będą może wyglądały troszeczkę inaczej, bo w czasie leczenia onkologicznego dzieci są słabsze, Na jakimś etapie. Więc oczywiście ten czas, który spędzają z rówieśnikami, powinien być monitorowany ze strony rodziców, żeby te dzieci nie przemęczać. Ale absolutnie one muszą się socjalizować z tą grupą rówieśniczą, bo to wpływa na kondycję ich psychiczną, ich wspiera w procesie leczenia onkologicznego albo ten proces bardzo utrudnia, a czasami zatrzymuje. Dzieci, które rozumieją swoją sytuację, my już z badań dzisiaj to wiemy, na miarę oczywiście swoich możliwości poznawczych, są bardziej zdolne do radzenia sobie z chorobą i szybciej się adaptują do trudnej sytuacji życiowej, lepiej odpowiadają na leczenie onkologiczne. Ale oczywiście dzieci też nam stawiają trudne pytania, na które my dorośli czasami nie znamy odpowiedzi i jesteśmy przerażeni tymi pytaniami. A brak odpowiedzi jednak generuje lęki u dzieci, bo one nie mają czasami z kim porozmawiać na ten temat. A jednak tego ogromnie potrzebują. Skąd jest cierpienie? To są też pytania dzieci. Po co ono się przetrafia? Czemu w rodzinie ktoś ciężko choruje? Skąd się biorą nagłe wypadki? Skąd się biorą katastrofy? Dlaczego bywa, że i dzieci zapadają na nieuleczalne choroby, że umierają w młodym wieku, albo są przykute do łóżka, albo borykają się z niepełnosprawnością? I te pytania oczywiście zawsze są okazją dla dorosłych do ćwiczenia się w cnocie pokory, ale to za mało. My musimy w rozmowie z dziećmi czy z młodzieżą przekazać przede wszystkim taką zasadniczą treść, że my nie wiemy wszystkiego jako dorośli, bo w jakiś sposób my myślimy, że powinniśmy wiedzieć wszystko i na wszystko odpowiedzieć. To są takie sytuacje jak choroba i cierpienie, że wobec tych rzeczywistości wszyscy jesteśmy bezradni. Bo nikt nas nie szykuje tak naprawdę na ten moment, kiedy my dotykamy cierpienia, kiedy my dotykamy choroby, kiedy my zmagamy się ze stratą, kiedy my musimy oswoić się z żałobą. Więc my nie wiemy wszystkiego i możemy bez przeszkód przyznać się przed naszymi dziećmi, że są w życiu takie zdarzenia, są takie sytuacje, które po ludzku nas po prostu przerastają, są dla nas za trudne. I to nie jest żaden wstyd. To jest prawda. Nie zrozumiemy ich, prawda, do końca. Szukamy odpowiedzi. Mówię, chodzimy do różnego rodzaju specjalistów, ale szukamy też pociechy w Bogu, w Jego Słowie. Ale to też nie jest wcale tak, że Pan Bóg nam daje pełne zrozumienie tej sytuacji. Nie. On daje nam częściowe zrozumienie. Tak naprawdę dopiero z perspektywy jakiegoś czasu i przepracowania trudnych sytuacji my widzimy w tym wszystkim sens albo nie widzimy tego sensu. Bo to się nie dokonuje automatycznie. Religijne odpowiedzi, one są sensowne, ale one są częściowe. Kilkanaście lat temu papieżowi Benedyktowi XVI Zadano takie trudne pytania, zaproszono go do telewizji i ludzie z różnych części świata zadawali papieżowi pytania. Też jakaś mała Japonka spytała papieża wtedy o niedawny kataklizm tsunami w jej kraju i o cierpienie wielu ludzi, o strach, jakie wywołało tsunami. I odpowiedź papieża była zaskakująca, ale to jest pewna próba odpowiedzi oczywiście dla dziecka na tą trudną rzeczywistość, która zawsze dla nas jest jakoś trudna, jakoś szokująca i przerastająca nas. Warto ją oczywiście uwzględnić, oczywiście dostosowując do swojej jakiejś sytuacji. Papież mówi tak: nie mamy odpowiedzi, ale wiemy, że Jezus cierpiał tak jak wy, niewinny. Że Pan Bóg, który objawia się w Jezusie, jest po waszej stronie. To wydaje mi się bardzo ważne, mówi papież, chociaż nie mamy odpowiedzi, chociaż pozostaje smutek. Bóg jest po waszej stronie i bądźcie pewni, że to wam pomoże i że pewnego dnia może zrozumiemy też, dlaczego tak jest. Bóg mnie kocha, chociaż wydaje się, że mnie nie zna. Kocha mnie i jest po mojej stronie. I miejcie świadomość tego, że pewnego dnia zrozumiecie, że to cierpienie nie było na próżno, nie było nadaremne, ale że za nim jest jakiś dobry plan. Często to jest plan Bożej miłości, chociaż w danym momencie jest szokujący i zupełnie nie do przyjęcia w kontekście niewinnego cierpienia dzieci. Przywołuję zawsze taką sytuację, tutaj się nią dzieliłem, przywołam ją też na okoliczność dzisiejszego spotkania z Państwem, kiedy opowiadał mi pewną historię właśnie w tym kluczu, który tutaj prezentuję, kapelan szpitala, który kończył posługę któregoś tam dnia w swoim szpitalu, wszedł do kaplicy, zdjął strój duchowny, był już po cywilu, jakiś młody, 30-letni człowiek wpadł do kaplicy szpitalnej, zachowywał się nerwowo, biegał po tej kaplicy, tak jakby oczywiście w sumie nie wiedział, w jakie miejsce wszedł i mówi, że no szuka jakiegoś gościa, który zawiaduje tym miejscem, tak mówi do niego. No mówi, no jestem tym gościem, to pan jest tym księdzem? Tak. Proszę pana, ja muszę porozmawiać no chyba z panem, bo przydarzyła się dziwna sytuacja. Moja córka jest na oddziale onkologicznym, ma ostrą, prawda, białaczkę, jest poddawana leczeniu onkologicznemu, jest w bardzo ciężkim stanie. Lekarze mówią, że jej życie jest zagrożone.
I ona podzieliła się ze mną taką historią. Ja myślę, że to jest w ogóle coś nieprawdziwego, nienormalnego. Jestem osobą niewierzącą, moja żona wierzy, ona nauczyła ją modlitwy, prawda, ona była u Komunii Świętej, myśmy mieli ją w bardzo młodym wieku, jeszcze byłem nastolatkiem, kiedy ona się urodziła. Ale ja w to nie wierzę w ogóle wszystko, co... Ale ona mi powiedziała, że jej się Matka Boża przyśniła. No dla mnie to jest śmieszne, no ale Matka Boża powiedziała jej, że jeżeli tatuś się wyspowiada, to Matka Boża ją uzdrowi. No i żeby tatuś się wyspowiadał. Ale wie pan, ja przyszedłem tutaj, ale ja nie umiem się spowiadać, bo ja się może spowiadałem do Komunii Świętej i później no to w ogóle to mnie nie interesowało, że ja w to nie wierzę, dla mnie to jest to wszystko śmieszne, co tu się dzieje, ale no ja obiecałem mojej córce, więc ja powiedziałem, że no przyjdę porozmawiać z tym księdzem. No i rzeczywiście odbyła się rozmowa, która była opowieścią historii życia tego człowieka, która zakończyła się rozgrzeszeniem. No i on przyszedł do tej córki następnego dnia, powiedział córce, że rzeczywiście był w spowiedzi. I to był taki stan już zaawansowania tej choroby nowotworowej, leczenie było raczej już objawowe. Więc no, rokowania były bardzo trudne, jeżeli chodzi o wyleczenie tego dziecka, ale w ciągu 2 tygodni bardzo się poprawiły badania i doszło do remisji choroby. I to na długi okres czasu. To takie zupełnie niestandardowe. Ta dziewczynka żyła jeszcze 2 lata i po 2 latach zmarła. Ale te 2 lata to był okres, że ten człowiek wrócił do kościoła, założył jedną z silniej działających wspólnot charyzmatycznych, że odzyskał sens swojego życia. Tego dziecka już nie ma, to znaczy nie ma go pośród, fizycznie nie ma, ale on został stałym diakonem. Otworzył taką fundację, która wspiera rodziców dzieci, prawda, które zmarły na skutek choroby nowotworowej. I on też właśnie mówi, że to jest taka sytuacja, że to jego dziecko ofiarowało mu sens życia na nowo, dało mu nadzieję, dało mu wiarę, która stała się siłą jego życia w momencie, kiedy ona odeszła. Oczywiście można to było interpretować, czy to był cud, czy nie był cud. Cudem jest na pewno to, albo jakąś wyjątkowością, że on wrócił do Boga, jest z tego dumny, jest to jego silnym zasobem do radzenia sobie z życiem, że odzyskał spokój serca, mimo że rzeczywiście tego dziecka już nie ma. A więc to tak jak powiedziałem przed chwilą, że Pewnego dnia zrozumiemy, że to trudne cierpienie nie było na próżno, że nie było nadaremne, że jest za nim jakiś plan miłości Bożej, który dla nas na obecną chwilę jest niezrozumiały. Co wtedy powiedzieć, gdy dziecko cierpi, gdy pyta o cierpienie innych? Czy są jakieś proste sposoby? Prostych nie ma, ale kilka podpowiedzi chciałbym tutaj Państwu pozostawić. Starajmy się w takich sytuacjach pamiętać o trzech rzeczach. Pierwsza rzecz to jest oszukiwanie, że wszystko będzie dobre, że będzie wszystko dobrze. Mamy taką tendencję w takich sytuacjach, nie martw się, wszystko będzie dobrze. No tutaj w tej sytuacji, no to może być różnie, ale nie zawsze będzie dobrze. Mówimy, a to nic wielkiego. To jest bez sensu takie mówienie. Prawda jest taka, że boli i że będzie smutno. Teraz jest czas na łzy, a łzy to nie jest krwotok. Trzeba wyrażać emocje. Oczywiście trzeba dziecku powiedzieć, że jeżeli będzie jakiś zabieg wykonywany, no to będzie to bolało. Będzie to może ugryzienie muchy, komara albo pszczoły, które jest bolesne. Ale bez względu jak będzie bolało, to ja będę przy tobie, będzie mama, tata, lekarz, będą osoby, które będą do tego momentu, aż przestanie boleć. Jeżeli ludzie mają łaskę wiary, to zachęca się ich do tego, żeby choćby spojrzeli na krzyż. Oczywiście to nie sprawi, że cierpienie minie, ale przypomni nam prawdę, że Pan Jezus też cierpiał i też jest z nami, że z nami jest Jego mama, która też cierpiała, widząc Jego śmierć i że też Jego matka jest z nami i można się im zawsze wygadać, można ich poprosić o umocnienie i oni są szczególnie blisko nas wtedy, kiedy nas jest źle w życiu. No i pamiętać, że mamy siebie nawzajem, że mamy rodziców, nauczycieli, lekarzy, że mamy psychologów, że mamy bliskich, że mamy przyjaciół, żeby móc z nimi porozmawiać, że mogą posiedzieć obok, że można się do nich przytulić, że nie być sami z tym bólem, bo to jest nienormalne. Bo normalne jest to, że człowiek choruje, że doświadcza bólu, cierpienia, straty, nawet śmierci. To jest naturalne. Tego nie unikniemy. To jest wpisane w każde ludzkie życie. Ale co jest nienormalne? Nienormalna jest samotność. Samotność jest nienormalna. I trzeba zrobić wszystko, żeby człowiek w cierpieniu nie był sam. Wtedy, jak człowiek cierpi, zauważcie, przynajmniej w Kościele powinno być takie rozumienie cierpienia, to nie można tego człowieka obciążać, mówię, księża czasami tak mówią, niech się pani więcej modli. No ale to jest bzdura. Jeżeli cię boli, to tobie się nie chce modlić. Tobie się nic nie chce. To wspólnota jest od tego, żeby się modliła. Właśnie wspólnota religijna jest od tego, żeby się modliła za osobę, która cierpi, którą boli. Bo jak człowieka boli, to on jest czasami w stanie tylko trzymać różaniec w ręku. Ale on czasami i buzi. Ludzie, którzy są bardzo wierzący, jak się ich pyta na jakimś etapie ich ciężkiej choroby albo odchodzenia, Czego się boją, to boją się, żeby nie bluźnić Bogu, nie bluźnić przeciwko Bogu w momencie, jak będą doświadczać bólu. Więc wspólnoty religijne są potrzebne, ale właśnie po to, żeby przejąć ten obowiązek modlitwy za osoby konające, chore, cierpiące, bo one są częściowo nieświadome, ale jak was boli głowa, nawet głowa, nie chodzi o chorobę nowotworową, to ciekawe, czy wam się chce modlić. Niech sobie każdy odpowie według swojego własnego klucza. Dlatego na pewno będzie niedobrze, jeśli nasze dzieci przez nasze zaniedbanie nauczą się, że cierpienie ma sens samo w sobie, że ono jest dobre, bo ono nie jest dobre, bo ono nie uszlachetnia, ono jest zawsze upokarzające. Cierpienie oczywiście ma sens nadany mu przez Boga, bo Bóg nawet z największego bólu i z łez potrafi wyprowadzić dużo większe szczęście, dobro i radość. Ale cierpienie nie jest dobre, jest skutkiem grzechu pierworodnego i w Bożym planie nie ma miejsca na cierpienie. W niebie nie będzie cierpienia i nie będzie bólu i każda łza zostanie otarta i te skrawki, te przedsmaki tej rzeczywistości są dostępne dla nas już tutaj na ziemi. A sprawienie, że dzieci będą za tym niebem tęsknić i tego nieba pragnąć, będzie tak naprawdę naszym największym sukcesem wychowawczym, religijnym. Niech to spotkanie Maryi i Elżbiety inspiruje nas do działania, do bliskości, do empatii, do modlitwy za wszystkie cierpiące dzieci. Dziękujmy Bogu też za to, że mamy dzieci zdrowe, chociaż niegrzeczne, chociaż może nas niesłuchające, chociaż się buntujące przeciwko nam, ale doceńmy to, że mamy też dzieci zdrowe i że mogą się rozwijać, że mogą cieszyć się każdą chwilą. W ten sposób możemy naśladować postawę Maryi, która właśnie z pośpiechem niesie obecność Boga tam, gdzie jest najbardziej jej potrzeba, a więc tam, gdzie jest ludzka bieda, nieszczęście i samotność.